Cześć, witam Cię w podcaście Lekki Stan, oddech, mindset, medytacja. W dzisiejszym odcinku Klaudia. Tematem dzisiejszym, który do mnie przyszedł, jest życie w tu i teraz, a życie chwilą. Czy to jest to samo, czy to jest coś innego? Zapraszam Cię do odsłuchania, do obejrzenia dzisiejszego odcinka. My dużo tutaj z Michałem mówimy właśnie o życiu w tu i teraz, o tym, żeby czerpać z każdej chwili. I zastanawiałam się długi czas, jak można to zestawić z tym, żeby właśnie żyć chwilą. Czy to jest to samo, czy to nie jest to samo, czy to jest dobre, czy to jest złe. Bo często jak mówi się żyj chwilą, to może nam się kojarzyć właśnie w taki negatywny sposób, żeby nie zwracać uwagi na to, co było, na to, co będzie, żeby w ogóle nie tworzyć żadnej przyszłości, żeby po prostu się bawić, tak? Żeby po prostu cieszyć się życiem, nie zwracać uwagi na otoczenie, na innych ludzi, żeby czerpać z niego garściami. Ale tak się zastanawiam teraz, czy właśnie to nie jest też życie w tu i teraz, czy to nie jest właśnie życie w tej chwili obecnej, bo żyjąc w chwili obecnej wcale nie musisz mieć reszty świata gdzieś, że tak powiem, tylko zdajesz sobie sprawę z tego, że życie rzeczywiście toczy się tylko tutaj, a to, co było kiedyś, czyli ta przeszłość, tak, to jest jakieś wspomnienie, to jest coś, co już było, ale tak naprawdę tutaj i teraz tego nie ma. I jeżeli chodzi o przyszłość, to jak najbardziej tworzymy plany, tworzymy jakieś marzenia, tak, ale żeby do nich dotrzeć, czyli ta droga do tych celów, tak, do tej przyszłości, ona się odbywa właśnie tu i teraz. Każdy mały krok dzieje się w danej chwili, w danym momencie. Już też chyba kiedyś o tym mówiłam, że można traktować to życie jako właśnie zlepek takiej przeszłości, teraźniejszości, przyszłości, ale można też traktować życie jako taki podział na chwile, tak? Czyli na te małe, małe chwile w tu i teraz. Bo ja się o tym przekonałam wielokrotnie i to mi zresztą bardzo pomaga w takim codziennym życiu, idea, że istnieje tylko i wyłącznie tu i teraz. Ja Ciebie też bardzo, bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby właśnie tę filozofię w swoim życiu też zastosować. Może już ją stosujesz, nie wiem, podziel się w komentarzu, napisz do nas, ale to daje taki wewnętrzny spokój. To daje też wewnętrzną akceptację tego, co jest, bo jeżeli żyjesz w tu i teraz, jeżeli żyjesz w tej chwili, to nie jesteś w stanie się nie zgadzać z tym, co jest, tak? Bo jak już wiesz, czasami życie może być nieprzewidywalne, zresztą życie jest ciągłą zmianą. Myślę, że możemy robić różnego rodzaju prognozy na przyszłość, tak? Różnego rodzaju wyliczenia, Możemy prognozować pogodę, czy jakieś wyniki tego, co ma się wydarzyć w przyszłości, ale tak naprawdę nie mamy pewności, że to faktycznie się wydarzy. Możemy tylko się domyślać, możemy snuć jakieś historie na ten temat, ale tak naprawdę nie wiemy, czy to się wydarzy. I myślę, że my jako ludzie potrzebujemy takiego zalążka tego, co będzie działo się w przyszłości, żeby w tym momencie mieć jakiś spokój. Ale tak naprawdę gdzie znajdziesz spokój? Czy znajdziesz go w czynnikach zewnętrznych, czy znajdziesz go w tych prognozach, czy znajdziesz go w sobie? Czy pomimo tego, że na zewnątrz może nie wszystko układa się fajnie po twojej myśli, nie wszystko idzie zgodnie z planem, czy ty możesz mieć w sobie ten spokój? I powiem ci, że ten spokój możesz mieć właśnie w tej chwili. Ale kluczem do tego jest akceptacja tego, co jest tutaj i teraz, tak? I życie w tu i teraz jest takim czerpaniem, tak? Takim czerpaniem, takim byciem w tym na 100%. I myślę, że to nie jest nic złego. Myślę, że ta druga idea, którą na początku przytoczyłam, może się trochę zawierać w tej idei życia w tu i teraz. I jeżeli będziesz w pełnej obecności, a do tego jest bardzo przydatny oddech, praktyka oddechu, praktyka obserwacji oddechu. Niektórzy mówią, że trudno jest im obserwować oddech. Oczywiście nasz umysł będzie sobie dopowiadać, po co tak siedzisz, po co w ogóle teraz obserwujesz swój oddech, dlaczego ty nic nie robisz, przecież masz działać, tak? Przecież masz żyć, ale życie dzieje się niezależnie od działania. I chcę, żebyś to zapamiętał, zapamiętała. Życie po prostu jest niezależnie od tego, czy coś robisz, czy czegoś nie robisz. I myślę, że to jest bardzo ważne w kontekście takiej pogoni za tym, tak? Pogoni za szczęściem, pogoni za dobrobytem. Myślę, że takie odwołanie się do chwili obecnej, do tu i teraz i takie zatrzymanie się, bo to jest mega ważne w dzisiejszym świecie. I myślę, że nie tylko w dzisiejszym świecie, ale kiedyś, może kiedyś ludziom było łatwiej się zatrzymać, tak? Bo nie było tyle bodźców zewnętrznych, oni żyli bardziej zgodnie z rytmem natury, z rytmem dnia, tak? I potrafili chyba bardziej zakorzenić się w tym, co jest. Nie potrzebowali tak wielu bodźców zewnętrznych, które mamy w dzisiejszym świecie. Ale to jest naprawdę niesamowita wartość. To jest naprawdę niesamowita wartość, kiedy jesteś w stanie w pełnej obecności być w danym momencie. Ja Bardzo doceniam to, kiedy bawię się z córką. Kiedyś tego nie potrafiłam. Kiedyś zabawa z córką to była taka, powiedzmy, to był jakiś dodatek, tak? Ale ja wtedy zauważyłam taki moment zatrzymania, taki moment skupienia na tym, co aktualnie się dzieje. I myślę, że życie chwilą właśnie w takich momentach też jest bardzo, bardzo na miejscu, tak? To jest czerpanie z tego, co aktualnie się dzieje, z tego, co aktualnie robisz, tak? To może być też odpoczynek, to może być też nic nie robienie, ale jeżeli jesteś w tym, to dajesz sobie takie niesamowite prawo do spokoju, niesamowite prawo do bycia w ogóle, tak? Do bycia bez czegokolwiek. Bez czegokolwiek, co jest na zewnątrz. Ostatnio rozmawiałam z moją przyjaciółką, którą serdecznie pozdrawiam, i ona powiedziała mi, że kiedyś czekała na to, aż coś się wydarzy. Czekała na to, aż coś się wydarzy i dopiero wtedy myślała, że może poczuć jakąś radość, poczuć spokój, poczuć, że w ogóle żyje, tak? A teraz jest zupełnie inaczej. Teraz potrafi czerpać właśnie z tych małych, małych momentów. Z tego, że jest tu i teraz, z tego, że bawi się swoją córką, z tego, że wychodzi z nią na spacer, z tego, że w ogóle jest, tak? Nie potrzeba do tego jakichś specjalnych wydarzeń, żeby po prostu żyć i być. I chcę, żeby to bardzo wybrzmiało, bo myślę, że w dzisiejszych czasach, w dzisiejszym pędzie, w tym, co się dzieje na świecie, jest to mega potrzebne. Nie tylko mi, ale tobie i myślę, że wielu innym osobom. Także zachęcam cię do bycia w tu i teraz, do czerpania garściami z tego momentu i takiej akceptacji, głębokiej akceptacji, że czasami życie jest po prostu jakie jest. I jeżeli będziesz się mu sprzeciwiać, to myślę, że robisz sobie dużo szkody. Ale jest jeszcze taki jeden motyw, że jeżeli nie jesteś w stanie zaakceptować tej chwili obecnej, to też to zaakceptuj i też się z tym pogódź, bo tak czasami może być. Tak czasami po prostu może być, że nie jesteś w stanie tego zrobić. Po prostu, bo to, co jest w tobie, na to nie pozwala. Może okoliczności zewnętrzne są zbyt silne, są zbyt mocne i po prostu w tym danym momencie nie jesteś w stanie zaakceptować tego, co się dzieje, ale pamiętaj, że to też jest proces, tak? Im częściej będziesz wystawiać się na taką akceptację tego, co jest, na akceptację tej chwili obecnej, to tym łatwiej to będzie ci przychodzić. Także ja ci dziękuję za dzisiaj i życzę ci bardzo dużo obecności w chwili obecnej i czerpania z tej obecności garściami, żeby te dwie te dwie filozofie, te dwa podejścia życia w tu i teraz i życia chwilą, tak, czerpania garściami z życia szło jak najczęściej w parze. I pamiętaj o tym, że jeżeli uważasz nasze treści za wartościowe, to możesz postawić na wirtualną kawę na Buy Coffee Tu, Lekki Stan. I zapraszam Cię do subskrybowania i udostępniania odcinka, jeżeli uważasz, że jest on wartościowy. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Do jutra, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.